Najlepsze suplementy na mózg to temat dzisiejszego filmu. Będzie to pięć suplementów, gdzie dwa będą z takimi dodatkami, o których jeszcze wspomnę. Będą one z oferty właśnie Aliness i suplementy te to są, można powiedzieć, takie bardziej podstawowe suplementy dla poprawy pracy mózgu, bo wiadomo, że tak zwanych nootropików, czyli tych suplementów poprawiających pracę mózgu, jest naprawdę dużo i one mogą być bardziej lub mniej zaawansowane. Tutaj zaczniemy od takich podstaw, jeżeli ktoś jakiegoś tam dużego doświadczenia z poprawą pracy mózgu nie miał. No i też staraliśmy się ograniczyć do pięciu, bo tak naprawdę mógłbym wymienić tych suplementów dziesięć, piętnaście czy, czy nawet dwadzieścia z samej oferty też Aliness, ale skupiliśmy się na tych najbardziej kluczowych. No i tutaj zaczynając od podstaw podstaw, to jest omega trzy. Ja pewnie jak wiecie jestem bardzo dużym zwolennikiem kwasów tłuszczowych omega trzy, które działają przeciwzapalnie, wpływają korzystnie na układ sercowo-naczyniowy, na ryzyko różnych chorób chronicznych, ale też zdrowo na strukturę mózgu. I tutaj y, szczególnie kwas D H A, czyli dokozaheksaenowy, bardzo dobrze wpływa na strukturę mózgu, a E P A, eikozapentaenowy, zmniejsza stany zapalne i y, omega trzy w stałej tak naprawdę suplementacji powoduje, że ta struktura mózgu, błony komórkowe odpowiednio działają, a nawet w większych dawkach wykazano, że na przykład omega trzy może działać przeciwdepresyjnie. Więc oczywiście yy, takie działanie strukturalne, prozdrowotne, jak i też na poprawę nastroju, ale wtedy w większych dawkach. Yy, I to jest oczywiście taka podstawa, jakby uzupełnienie yy, diety i niedoborów. I druga rzecz to też taka naprawdę podstawa, czyli witaminy z grupy B, ponieważ witaminy z grupy B, B dwanaście, B sześć, B jeden to są takie naprawdę podstawy, żeby ten mózg odpowiednio funkcjonował. Jeżeli nie mamy na przykład witaminy B sześć i będziemy stosować różne stymulanty, nootropiki i tak dalej, one często nie będą działać odpowiednio, bo wszystko jest zależne tak naprawdę też od witamin z grupy B, szczególnie B sześć czy B jeden. I też witaminy z grupy B wspierają produkcję i metabolizm energii, dlatego też przy ich niedoborach no, czujemy się na przykład zmęczeni i słabo śpimy i tak dalej. W przypadku niedoborów witamin z grupy B po prostu nasz mózg nie będzie funkcjonował odpowiednio. Następnie mamy już takie rzeczy bardziej związane z poprawą pracy mózgu. Yy, mamy tutaj takie dwa, z czego bardziej właśnie opowiem o alfa-G P C. Alfa-G P C jest to wersja choliny, która wspiera poziom acetylocholiny, czyli takiego neurotransmitera w naszym mózgu. Alfa-G P C po prostu wspiera jakby produkcję tego neurotransmiteru, a acetylocholina jest odpowiedzialna za pamięć, koncentrację i ogólnie też skurcze mięśni. Alfa-G P C stosowana doraźnie do yy, na przykład do posiłku czy do kawy może poprawiać funkcje kognitywne, pracę mózgu i samopoczucie, nawet też nastrój. Stosowana przed treningiem może poprawiać na przykład czas reakcji czy dokładność uderzeń, na przykład w tenisie. Bardzo fajny suplement, też naprawdę bezpieczny. Takim dodatkiem też może być hupercyna A, która hamuje rozkład yy, właśnie acetylocholiny, tego neurotransmitera, ale yy, ma ona mniejsze, mniej odczuwalne działanie niż alfa-G P C.
Następnie tak naprawdę zaczęliśmy od takich podstaw, a zaraz przejdziemy do jeszcze takich mocniejszych, lepszych powiedzmy suplementów. Następnie jest to L-teanina. L-teanina jest to aminokwas, który występuje właściwie jedynie w zielonej herbacie i L-teanina sama w sobie, jeżeli stosujemy tylko L-teaninę, uspokaja, wycisza, zwiększa poziom GABA, czyli neuroprzekaźnika uspokajającego. Dlatego L-teaninę można stosować w okresie stresu, czy też przed snem. Ona też może w jakimś tam stopniu poprawiać nastrój, jednak L-teaninę, tak jak tutaj też zaraz powiem o Lion's Mane, najczęściej stosuje się w połączeniu z kofeiną i tutaj można kofeinę w postaci suplementu stosować lub jako kawę i takie połączenie bardzo fajnie powoduje taką fajną koncentrację, właśnie stabilny poziom energii, dobre skupienie. Bardzo fajne podstawowe połączenie nootropowe, L-teanina i kofeina lub kawa. Mega fajne, bardzo fajnie odczuwalne. No i tak naprawdę mój ulubiony tutaj z oferty Aliness Nootropic, czyli Lion's Mane, lwia grzywa, czyli grzyb witalny, który bardzo dobrze znowu łączy się najczęściej z kofeiną lub z kawą, bardzo dobrze poprawia pracę mózgu, skupienie koncentracji i dodatkowo Lion's Mane bardzo dobrze wpływa na strukturę i działanie mózgu długofalowo, wpływając na B D N F i N G F, czyli takie czynniki wzrostu, można powiedzieć, układu nerwowego. Oprócz tego Lion's Mane, jak inne grzyby, też ma dużo korzyści zdrowotnych, działanie przeciwzapalne, przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, takie różne dodatkowe, ale naprawdę dla pracy mózgu takie połączenie z kawą to bardzo, bardzo fajnie działa. Także to są takie podstawy, jakie możemy zastosować dla poprawy pracy mózgu.